Z książką Za duży na bajki, ja mam akurat drugą część i od razu taką pokażę Wam fajnie wydaną z informacją, że jest film w kinie. W pierwszej części poznajemy Waldka. To jest taki chłopak totalnie wkręcony w granie i w ogóle wiąże z tym swoją przyszłość. Już bardzo fajny pomysł autorki na taką współczesną zaczepkę dla Waldka i dla jego mamy, to jest w porządku. Waldek jest takim chłopakiem, który jest mocno, mocno na tej pasji zafiksowany i raczej nie przejmuje się sytuacjami typu umiejętność robienia czegokolwiek w domu, wokół siebie. To nie jego klimaty. Ale właśnie życie stawia go przed taką sytuacją. Mama choruje, do jego życia wkracza zwariowana, szalona ciotka i wydaje mi się, że takiej ciotki my bardzo często potrzebujemy, żeby trochę potrząsnęła naszym światem. Waldek zabiera się za ćwiczenia, bo jest chłopakiem z nadwagą, rzeczy związane z domem i w ogóle odkrywa mnóstwo spraw takich, ja bym powiedziała, dorosłych. Dzięki tej dobrej wróżce, czyli szalonej cioci. A druga część z kolei to jest moment, w którym no mama już jest zdrowa. Teraz Waldek, w jego życiu do tej pory nie było taty. Skąd ten pomysł? Skąd nagle ten pomysł? No bo w życiu mamy pojawia się pan Piotr. No i totalnie do kina, nie? Żeby sprawdzić, czym się różni książka od filmu. A różni się.